Daleka droga jest przed nami, więc chodźmy wszyscy wraz. Bo szybko wrócić chcą do mamy bliźniaki Presto Plast. Ruszajmy, ruszajmy presto, presto, ruszajmy, ruszajmy Plast, ruszajmy, ruszajmy, ruszajmy presto, presto, ruszajmy presto Plast. On podróżnik bardzo znany i przez wszystkich szanowany. On przyjaciół swych obroni, bo przed jego sławną szpadą nawet lew odczuwa strach. Bracia ciach, bracia ciach, bracia ciach.
Nieważne jak się wygląda, ważne kim się jest. A wy kim jesteście?
Ja jestem Presto, a ja Plast. Wszyscy na nas mówią bliźniaki, bo wszystko robimy razem.
Powiedzcie mi teraz, po co idziecie do miasta?
Idziemy, bo mama bliźniaków napisała bajkę dla dzieci, ale gdzieś zgubiła jej szczęśliwe zakończenie. A podobno w mieście można wszystko kupić.
Ludzie, ratujcie, Mysiulec, nasz przyjaciel, wpadł w pułapkę smoka! Sami nie damy rady go uwolnić! Chodźcie!
Bo smoczy kawał swego gada, który nie tylko wszystkich zjada i zwłaszczy ogniem strasznym zionie i świst ma wielki na ogonie. W oczach ma straszny jakiś blask, więc uciekajmy, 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 póki czas, więc uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy. Nie płaczmy już, bracie, Weź moją dłoń, pójdziemy tam z nami na siebie. Zrobimy to razem, jest przecież ten klub. Przyjaciel czeka w potrzebie.
Chłopczyk, we trójkę na pewno coś wymyślimy.
Ja jestem kaktus Kłujnos i też chcę wam pomóc. Może moje kolce przydadzą się na coś.
Dziękujemy, przyjaciele.
Od razu zrobiło nam się raźniej.
Cicho! Słyszycie? Co tak chrobocze? Może ktoś wpadł do mojej pułapki i utknął. Trzeba będzie sprawdzić. Ojej! A, u, przestań! Przestań mnie kłuć!
Broń się, nędzny smoku! Wzywam cię na pojedynek! Łapy do góry! Gdzie uciekasz? Co się z tobą dzieje?
Przestań mnie kłuć! Nie lubię tego!
Boi? Boisz się?
Nie! To ty się boisz i dlatego mnie atakujesz! A ja nie chcę ci zrobić nic złego. Słowo honoru smoka.
Jak słowo, to słowo, no tak. W takim razie dlaczego mnie porwałeś?
Sam wpadłeś do mojej pułapki.
A no tak, no. Zaraz. A po co robisz pułapki?
Żeby sobie złapać przyjaciela. Każdy dzień jest podobny do dnia, aż łza się wokół kręci. Nie ma do kogo odezwać się, straszenie mnie wcale nie nęci. Ja nie chcę być straszny jak zwykły smok, a zresztą kto sobie dziś wierzy. Ja chciałbym być ładny i słyszeć co krok, że moc się na mówi opierzy. Całą noc nie zmrużysz oka, słysząc jakie znikło łzy. Ale jak tu bać się smoka, który Moje arbuzy. Ach, miam, miam, ach, miam, miam, niech w ogrodzie cieknie sok. Ach, miam, miam, ach, miam, miam. Jestem arbuzowy smok. Myszulcu, zostaniesz moim przyjacielem?
Już jestem twoim przyjacielem, arbuzowy smoku. A to co znowu?
To moja druga pułapka, windująca.
Jak widać, wywindowałeś właśnie jakiegoś malucha.
No, wywindowałem.
Zdejmij go natychmiast, tylko ostrożnie.
Ua! Co zrobiłeś z Mysiulcem, ty potworze?
Teraz dostaniesz za Mysiulca i innych! Co wy robicie? To przecież ja, Mysiulec! Znowu rozrabiacie jak dzikie naleśniki. Wypuśćcie mnie i zostawcie smoka w spokoju!
To on nie jest groźny i nic ci nie zrobił?
No oczywiście, że nie!
A ty jemu? Zawsze mówiłeś, że smoczy ogon w sosie koperkowym. Palce lizać.
Palce lizać! Cicho! On jest moim nowym przyjacielem. Smoku, uwolnij tego chłopca. Jak widzicie, to najsłodszy smok na świecie. I co to za pomysł, żeby polować na smoka z taką siatką? Czy on przypomina motyla?
Chcieliśmy go zaskoczyć.
A tymczasem on zaskoczył nas wszystkich.
Takie tam polowanie. Raz bym tylko zionął ogniem i po waszej siatce.
Wszystko byłoby dobrze, gdybyśmy znaleźli to, co zgubiła nasza mama. W mieście tego nie ma. W mieście panuje strach.
Nareszcie cię uwolnili. A jak ty masz właściwie na imię?
Jest trochę dziwne. Nazywam się Szczęśliwe Zakończenie, bo wszędzie, gdzie jestem, wszystko się dobrze kończy.
Hurra!
Mamo, mamy, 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 mamo, mamy! Szczęśliwe zakończenie!
Patrząc wprost, przyglądnij się z profilu. Strach zawsze wielkie oczy ma, bądź silny, przyjacielu. A jeśli strach ogarnie cię, aż łza się kręci wokół, spokojnie nie załamuj rąk i nie zostawaj z boku. Kiedy cię Panuje gniew, poczekaj, aż ci przejdzie. I zamiast ryczeć tak jak lew, rozdawaj uśmiech wszędzie. Jeśli już idziesz, wybierz cel, nie zbaczaj nigdzie z drogi. Choć każda znów gdzie indziej chce, niech idą razem nogi. A jeśli coś nie uda się, to próbuj aż do skutku. Uparcie zrób to jeszcze raz, naprzód chodź pomalutku. Pamiętaj, że przyjaciół masz, choć nie wiesz kto czy co to. Wyciągnij pierwszy ręce dwie, z radością i ochotą. I to już bajki koniec jest, i wszystkim jest wesoło. Za ręce mocno weźmy się i zróbmy wielkie koło, szczęśliwe zakończenie. I wszystkim jest wesoło. Za ręce mocno weźmy się i zróbmy wielkie koło.